To? Możemy coś nagrać. Siemaneczko, z tej strony Marciu, witam was bardzo serdecznie w takim luźnym w sumie odcinku, bardziej materiału, materiału z Twitcha, który będzie przesłany po prostu na YouTube'a. Dzisiaj będziemy sobie analizować wraz z moimi oglądającymi ten najnowszy patch, który zobaczymy już jutro o godzinie siedemnastej. I co na pierwszy rzut oka widzimy od razu Glaza, ikonka Glaza, no to jest dla nas znak, że to, co wszystko czytaliśmy, co było już nam pokazywane dużo, dużo wcześniej, że Glaz dostaje termowizję. No i teraz zobaczmy może, jak ona będzie wyglądała, bo to jest chyba najważniejsza dla nas rzecz, jak ta termowizja będzie wyglądała, bo było pokazane kilka scen Glaza, który atakuje na kanale, tam przez zamknięte, przez otwarte okna e, Mirry. Ciekawe, jak to będzie wyglądało dalej, jak to będzie wyglądało w sumie w praniu, bo, bo to jest najważniejsza rzecz. Dyskutowaliśmy już kilkakrotnie w sumie na temat Glaza, że, że on może być teraz zastąpiony jako dron, że może być dron, że może grać właśnie taką rolę statyczną. No, ciężko tu stwierdzić. Jeżeli będzie to za mocne, no to pewnie będzie nerfiony, tak jak wszystko, wszystko inne, co jest, co jest w Rainbow Sixie. Okej. No, ulepszamy celownik Glaza, do, dodamy nowy pakiet elitarny dla Twitch, to jest, to jest fajna, fajna rzecz. Oczywiście o tym już wspominałem dawno, dawno temu, że te pakiety dla operatorów podstawowych będą dodane i tak się dzieje. Mamy, mamy Twitchkę, poprawione zbilansowanie kilku operatorów i rodzaj uzbrojenia. No tutaj myślę, że na tym będzie trzeba się zatrzymać trochę dłużej, ale to, to będzie później. Słuchajcie, ja też sam oglądam ten patch note pierwszy raz razem z wami, więc tutaj e, więcej informacji nie mam niż to, co będziemy widzieć teraz przed sobą na ekranie, więc jedziemy prosto na żywo, zobaczymy, co się będzie dalej działo. Poprawienie operatorzy, no to jest to, jest to, o czym rozmawialiśmy. No i zobaczmy. E, rzuca smoka, czyli co, przez smoka będzie widział. Najprawdopodobniej będzie też tego smoka widział. No tak, no i tutaj zatrzymajmy się może w tym miejscu. Myślę, że to jednak będzie troszeczkę game changer. Jak bardzo? Zobaczymy to na pewno na, na pierwszych meczach Pro Ligi, bo myślę, że to będzie rzecz do ogrania. I myślę, że gracze z Pro Ligi będą, będą jeszcze przygotowywać na metę z Glazem. Jednak, na metę z Glazem. Okej, tu jakaś tam historia, myślę. Projektantów gry, jakieś tam uwagi. Nie musimy tutaj tego czytać wszystkiego. Program stabilnej gry. O, to jest chyba punkt najważniejszy dla nas, dla nas wszystkich. Stabilna rywalizacja zawsze była jednym z priorytetów Rainbow Sixa. <clears throat> Dobra. Niech będzie, że była. Wspierać, ok. Techniczny serwer testowy, no nareszcie, ile my żeśmy czekali na ten serwer testowy, który w końcu się pojawi. Bardzo, bardzo, bardzo mnie to cieszy, że będzie serwer testowy.
Super, w końcu będziemy mogli wejść na serwer testowy, zobaczyć łatkę, pograć w nią wcześniej, dać twórcom gry pomysły, które mogą zmienić, które w tej łatce są złe. Spoko, w końcu mamy serwer testowy, bardzo się z tego cieszę. Wszystkie inne gry mają serwery testowe, więc i w przypadku Rainbow Sixa to jest jak najbardziej uzasadnione, że ten serwer testowy się pojawi. Super, bardzo mnie to cieszy. Następnie mamy Twitch. No, elitarna Twitch wygląda spoko. Twitchka, Twitchka w-, z włosami to jest na pewno duża zmiana dla, dla wszystkich grających w tą grę i myślę, że może też troszeczkę zmienić w rozgrywce, bo nie każdy, nie każdy, nie każdy z graczy będzie jednak rozpoznawał Twitch. Krzysiu! Wjechał z słupkiem na cztery miesiące. Dziękuję ci bardzo, Krzysiu, za słupka na cztery miesiące. To się nie pokazało, bo mam nakładkę, ale dziękuję ci bardzo za tego słupeczka. I baw się dobrze dalej na tym kanale. Cztery miechy. Dzięki. A co do Twitchki, dokończę, swoją, dokończę swoje zdanie, które już wspomniałem, że no, może troszeczkę zaskoczy ta Twitchka z tego względu, że wygląda totalnie inaczej niż wyglądała normalna Twitch, bo taka jest prawda. Mamy twarz, mamy włosy, więc tutaj bardziej już bym podchodził pod Aszkę niż, niż pod Twitchkę. No ale okej. No i tutaj chyba myślę, że to jest, to jest tutaj naj-, najważniejszy podpunkt, ogólne poprawki, ulepszenia. I co my tu mamy? Doc leczy premiowo do stu czterdziestu. E, a wcześniej leczył do, do stu dwudziestu leczył wcześniej. Okej, no to spoko. O, bardzo fajne zdanie. Po pierwsze sto dwadzieścia punktów zdrowia to było zbyt mało, aby odczuć różnicę podczas wymiany ognia. Prawda, brawo Ubi. Do stu czterdziestu to już myślę, że będzie odczuwalne i będzie na przykład można zrobić taką metę, że Doc wali wszystkie strzałki w jakiegoś roamującego operatora, nie wiem, choćby nawet Wiegera, on dostaje sto czterdzieści punktów zdrowia, on wybiega na respa, pruje do nich ile tam da radę na tych respach i jeszcze zdąży, no czterdzieści zdrowia, umówmy się, na duże dystanse to jest sporo, jeżeli nie trafiamy headshotów, nie? To jest naprawdę dość, dość dużo. Mm, okej. To myślę, że, że tutaj z tym dokiem jak najbardziej słuszne, chociaż dalej, dalej bym był przy tym, że na przykład Doc dodał ci dwadzieścia H P na stałe, czyli by ci dał te, te trzy strzałki, dawałyby ci, nie wiem, po dziesięć H P, czy, czy, czy to było sto trzydzieści na stałe, nie? Buck otrzymuje dodatkowy magazynek do swojego otwieracza. Okej. Ja uważam, że w Bucku i tak było dość dużo na tym shotgunie, powiem wam szczerze. Czy, czy wy jesteście takiego samego zdania jak ja, że, że Buck i tak miał dość dużo tych mm, shotgunów, tych pocisków z shotguna, tego małego swojego? Myślę, że tutaj jest napisane, że amunicja się skończyła zbyt szybko. No niekoniecznie. No ja zdążyłem rozwalić wszystkie ściany, które potrzebowałem i wejść do środka. No chyba że oni teraz próbują Bucka zrobić na bardziej, żeby tego shotguna używał na, na bliski kontakt z wrogiem, bo tak naprawdę on służył do, do otwierania, otwierania ścian. No ale czy, czy, czy to jest taka, Dobra rzecz. Chyba aż za dużo. Też tak uważam. Też tak uważam, że jednak, że jednak na tym baku dodają cał, cały magazynek, to jest jedenaście dodatkowych pocisków. jedenaście dodatkowych, tak? On ma jedenaście? Nie, to jedenaście chyba miał całkowicie. Nie pamiętam, nie chcę tutaj skłamać. A ile on miał, jak coś, czat mi zaraz pewnie pomoże. Ile on tam dokładnie miał, ale to dobra. No i balans, balans broni. Celownik, red dot, kolimatorowy oraz kolimatorowy zostają zmniejszone. No i tutaj totalnie tego nie rozumiem. Ze względu na przesunięcie celowników w uaktualnieniu Velvet Shell... Mm, poczekajcie. Wyświetlają się bliżej oczu operatora. Aha, aha, aha. Aha, rozumiem. Bo tak, zauważyliśmy po, po tamtym patchu, zauważyliśmy to, że e, kropki, na przykład na Red Docie kropka zrobiła się dużo większa, czy na kolimatorowym trójkąt zrobił się większy, tak? Bo to widać, że są te celowniki większe. Czyli oni to zauważyli i uznali to jako błąd tamtego patcha. No z tego bym tak to wywnioskował, że to jednak nie było zamierzone. E, przesunięcie tych celowników, że tak powiem, bliżej, bliżej oczu, tak jak tu w sumie napisali. Tylko że to był jakiś tam, myślę, że pomyłka z ich strony. No szkoda. Celowniki będą zasłaniały już tak bardzo pola widzenia podczas przykładania broni do policzka, co zwiększy świadomość sytuacyjną. No i czyli jak, co wywnioskować z tego zdania, że, że teraz ten celownik będzie, będzie dalej odsunięty i wtedy będzie to wszystko reagowało szybciej? No, tak byśmy to zrozumieli? Że, że ten cel, bo teraz macie, teraz macie blisko oczu ten celownik, tak? No niby, no niby tak jest, że, że on jest dość blisko i faktycznie czasami y, red dot zasłania dość sporo tego obszaru. Dobra zmiana, niedobra, to już trzeba będzie przetestować w grze, myślę. Tutaj nie będziemy się na ten temat jakoś rozwodzić, chyba że wy macie... Znaczek będzie zwiększony, zmniejszony. No właśnie nie wiadomo, wiesz co, niekoniecznie. Niekoniecznie, bo w tym zdaniu niekoniecznie bym powiedział, że będzie znaczek zmniejszony, bo uważam osobiście, że może być całkowicie cały celownik oddalony. Znaczek może zostać taki sam, tylko że celownik będzie oddalony troszeczkę, troszeczkę dalej, bo tak może być. Nie, do, nie wiem, czy na pewno, to trzeba będzie sprawdzić jutro, czy, czy ten celownik będzie bliżej, czy, czy bliżej na pewno nie będzie, czy będzie dalej, tak? Okej. Spust karabinów snajperskich został poprawiony tak, aby uniemożliwiać bardzo szybkie prowadzenie ognia. U! Tutaj mamy duży nerf. Tutaj mamy bardzo duży nerf. Bardzo, bardzo duży nerf, e, który bym powiedział, że, że jest niesłuszny, bo uważam, że D M R-y, D M R-ka na Blackbeardzie i na Twitchce, czy na Baku nawet, te karabiny samopowtarzalne, one strzelały tak jak ty pozwalałeś temu karabinowi strzelać, czyli czym szybciej klikałeś tą myszką, tym szybciej ten karabin strzelał. No i to jest jak najbardziej z-, było, myślę, okej rozwiązaniem.
Zmiana ta została wprowadzona, ponieważ maksymalna częstotliwość naciskania spustu była zbyt wysoka. No, czy ja wiem, to teraz będzie zmuszało graczy, którzy grają na D M R-ze lub na samopowtarzalnych broniach typu Twitchback, na po prostu celowanie w głowę. No wcześniej, wcześniej tam tą bronią może, mogło, można byłoby wyklikać. To, był typ, to były typowe klikacze, tak? Czym szybciej klikaliście myszkę, tym szybciej ta broń strzelała. I ja to uważałem to za stosowne. Uważałem, że tak bardzo mało, bardzo mało ludzi gra D M R-ami. To dopiero teraz nam się na, poli-, na Prolidze, na Six Invitationalu pojawiły dopiero takie zachachmęcenia, że tam gracze po-, gr-, pokazywali nam się z D M R-ami czy z czymkolwiek innym. Uważam, że to jest średnie, ale to zostawmy, myślę, do testów jeszcze. Ja i tak nie gram D M R-ami, więc myślę, że dla mnie jako gracza nie D M R-owego to nie zrobi dużego znaczenia. Myślę, że są gracze oczywiście, którzy grają D M R-ami i na, na Prolidze będzie to jakiś tam znaczący, znaczy znacząca zmiana. Okej. Okej, to jest spoko. Mamy buff, ba, mamy buff, mamy buff Echo. Bardzo dobrze. Mamy, że M P pięć dostaje dodatkowy buff do obrażeń. Dodawała pięć, dwadzieścia pięć punktów obrażeń na zero dziesięć i później spadały, tak? A teraz dwadzieścia dziewięć, no to jest cztery punkty obrażeń więcej na Echo. Myślę, że bardzo spoko zmiana. Echo, Echo będzie grywalny, bo M P pięć wprawdzie naprawdę, naprawdę było średnie. Yy, A-Maze może zmienili, zmniejszyli tyle, że odczują ci to strzelają tak szybko jak Serenity w swoich filmikach. Osobiście nigdy nie potrafiłem aż tak. No to mówię, to jest, są bronie dla klikaczy i, i tutaj, tutaj każdy, każdy klika jak umie. Mm, okej. Co do Echo, wrócimy do Echo, no cztery punkty, cztery punkty damage'u, myślę, że to jest spoko zmiana i sam będę chciał na pewno przetestować jutro Echo, zobaczyć, bo uważałem, że ten, ten karabinek M P pięć Echo jest spoko, tylko że jednak z, ma-, z za małym damage'em i plus jeszcze ma tłumik, więc też ok by było, jakby dostał, dostał buffa i dostanie tego buffa. Łatwiej zapanować nad, e, pięćset pięćdziesiątką szóstką Termita. No, no to się doczekaliśmy, bo w sumie Termit, mm, ten jego karabin, ten jego karabin, e, wydaje mi się w sumie, że, że co do Termita, mm, z tym jego karabinem, wolał, żebym, wolałbym, bo to jest, mówimy o nim, nie? pięćset pięćdziesiąt sześć to jest ten karabin chyba główny Termita. Ja powiem szczerze, że tam ty, ty, tymi znaczkami czasami nie operuję jeszcze dobrze. E, tutaj osobiście wolałbym, żeby była polepszona szybkostrzelność jednak tego karabinu, bo ja uważam, że ten odrzut na, e, broni Termita i tak nie był jakiś tam mega zna-, z-, widoczny, bynajmniej w moim, w mojej ocenie, w mojej opinii. Mm, ten odrzut Termita był jaki był, prawda? Więc dało się to, dało się to na pewno zapanować nad tym. Redukują recoil Termita, jak najbardziej spoko Termite grany. Spadek obrażeń. Eee, czekaj, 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 czekaj. Spadek obrażeń, czyli co? Mm, czyli Caveira.
Mm-hmm. Tutaj nie wiem, co z tą Caveirą będzie. Tutaj z Caveirę sobie zostawiłem, bo, bo z Caveirą troszeczkę nie ogarniam, jak tam to wyglądało, więc nie chcę się wypowiadać na, na czymś, co nie mam pojęcia. Zmiana balansu odrzutu Jackala. Zwiększyliśmy odrzut broni Jackala. Czekajcie, C, C siedem E to jest główna broń Jackala, czy, czy to jest, to jest broń ta druga? Nie, to jest główna broń. Uważamy, że była to broń zbyt celna i nie miała żadnych słabych punktów. Mówiłem, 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 mówiłem. Powtarzałem to kilkukrotnie, że Jackal będzie miał nerfa na broni, bo, no bo ta broń nie ma recoila. No i proszę, no i tutaj mamy potwierdzenie tego, że, że Jackal dostaje nerfa. To, co powiedziałem dla was po tym, jak wszedł ten dodatek, to powiedziałem, że właśnie tak się stanie, że Jackal dostanie nerfa, no i tak się dzieje. Następnie Capitao. Poprawia, poprawiliśmy odrzut na Capitao! Bardzo mnie to cieszy. Ja na przykład, o, wielu graczy Pro League narzekało, że trudno jest zapanować nad tą bronią i ja też tak uważam. Uważam, że nad bronią Capitao było bardzo ciężko zapanować, dlatego nie grałem Capitao z tego względu, że kilka pierwszych, pierwszych serii fajnie wleciała, później ta broń wywalała do góry i, i tu był problem z bronią Capitao. I jak najbardziej uzasadniona zmiana, super, bardzo mnie to cieszy, więc... I odrzut powinien mniej ściągać się na boki. Super, super. Myślę, że Capitao, ja sobie powinienem to zapisywać i żeby to jutro wszystko sprawdzić. Capitao spoko, jak najbardziej. Pozostałe ulepszenia. Exploit z zerową wartością w trybie M M R. No, w zeszłym tygodniu wprowadziliśmy kilka poprawek mających na celu, ok. Spoko, no ten, ten, ten błąd już nie działa. W dalszym ciągu będziemy monitorować, monitorować ten problem. Zachęcamy do dzielenia się naszymi z wami, z naszymi uwagami. Mhm, dobrze, mhm, okej. Spoko. Dzielimy się, my się dzielimy zawsze z waszymi uwagami, także jest okej. Okay. Poprawki najważniejszych błędów. Rejestracja trafień i kamera powtórki pokazują trafienie w głowę bez nałożenia pra-, trafienie w szyję. Czyli poprawili w sumie rejestracja trafień i kamera powtórki pokazują trafienie w głowę bez nałożenia prawidłowej premii za trafienie w szyję. No tutaj trochę tego nie kumam, co tu jest dokładnie to zrobione z tym. To chyba poprawiony jest, będzie, będzie kilka poprawiony bodajże. Um, gracz nie może zdetonować komórki nitro, jeżeli w chwili, gdy ją trzyma, został powalony na ziemię, a następnie zreanimowany. To jest ciekawe. To jest, to jest, ale to jest w sumie też, też nie do końca bym... Aha, bo to... A nie, że nie mógł, dobra, okej, że nie mógł zdetonować, bo już myślałem, że, że okej, to jest naprawione. Mi się akurat nie zdarzyło, bo w większości nie używam C cztery. Broń staje się niewidoczna. No tutaj, tutaj kilkukrotnie się zdarzyło, że broń stawała się niewidoczna. Jak najbardziej było widać nawet na kilkamie, że gość strzela z rąk, więc e, jak najbardziej. Cześć Wistelele, siema, cześć, cześć moja droga, witam ciebie. Kamera przenika przez operatora, jeśli ten czołga się w dół po schodach.
A nie doświadczyłem chyba. Kompas nie rusza się, to też nie doświadczyłem. Przykucnięcie zostawioną tarczą w chwili jej umieszczenia pozwala w niektórych przypadkach na przenikanie przez nią. O, doświadczyliście tego z tym? Z tą tarczą, że mogliście kucać z tarczą i się w nią wklejać? Też nie doświadczyłem nigdy. W sumie nie rozstawiam tarczy, dlatego może dlatego. Um, Okej. Efekt działania granatu dymnego przenika przez podłogi. No tutaj ten efekt granatu dymnego i nie tylko dymnego, bo i smoka też um, przenikał przez podłogi, więc to było dość często. Poprawki na, w rozgrywce. W niektórych przypadkach rozgrywanie meczów rankingowych mających na celu ustalenie miejsca nie liczyło się do sumy meczów decydujących o otrzymaniu rangu. Ach, zobaczymy. Terror Hunty mini interere. Poprawki operatorów. Czy mieliśmy... Tarcze nie chronią operatorów przed obrażeniami odnoszącymi na skutek wybuchu. Poczekajcie. Czyli, nie, nie, no bo tutaj trochę tego nie rozumiem. Tarcze nie chronią operatorów przed obrażeniami odnoszonymi na skutek wybuchów. Czyli to zaraz, kurde, każdy, każdy operator z tarczą będzie niezniszczalny, bo tutaj tego trochę nie rozumiem. Też C cztery na, na, na tarcze normalne działały i... No nie wiem. Okej. Blitz spędził dodatkowy czas na strzelnicy, dzięki czemu szybciej wyciąga swoją broń po odpaleniu oślepiacza na swojej tarczy. O, Blitz! Blitz is coming! No jeżeli, jeżeli słuchajcie, ten błysk, ten błysk będzie pozwalał ci automatycznie praktycznie strzelać w tym czasie, co masz na błysku, bo teraz mamy tą przerwę, co, co napisane, że nie możecie od razu strzelać po błysku, to będzie naprawdę spoko. Frost nie może podkładać swoich pułapek w pobliżu okien. Tak, czyli to, to jest bardzo dobrze, że to naprawili, bo mieliśmy, mieliśmy na przykład na fawelach pod oknem nie można było, nie można było, mm, nie można było rozstawić trapa przy, przy oknach, na przykład na fawelach. Eko. Jeśli kamera zostanie trafiona uderzeniem dźwiękowym. Ok. No, tam na eko takie jakieś tam. Czasami wpada w nieprawidłowe. No, ja nie będę się wypowiadał na temat operatora, którym po prostu nie, nie gram tak naprawdę i, i tam są błędy, których ja w życiu nie doświadczyłem, więc zostawię już ocenę eko wam, macie przed sobą, możecie to sobie zobaczyć lub link na czacie wrzucę, będziecie mogli sobie zobaczyć tą, tą całą rzecz. Niszczenie paneli wzmacniających złożonych. Niszczenie paneli wzmacniających z... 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 Nie wiem, co z tą mirą w sumie z tymi panelami. Podkładanie lustra weneckiego włącza się dwukrotnie, przez co dźwięk jest zbyt głośny. Hmm. Tu też nie wiem, o co chodzi. Także spoko. Czasami Mira nie może założyć... O, tak, tutaj, tutaj kilkukrotnie mi się zdarzyło, że w niektórych miejscach nie mogłem założyć jednak tego, tego okna Mirry. To nawet kilkukrotnie mi się zdarzyło i to na, na wielu mapach, że tego okna się nie dało postawić. Następnie rama lustra weneckiego przemieszcza się w miejsce podkładania drugiego lustra dla gracza, który dołączył w trakcie meczu.
Aha, no to tego nie słyszałem. Nie słyszałem, że lustra, nie, że lustra się, lustra się przesuwały. <laughs> To już w ogóle normalnie jak, jak w horrorze, przesuwające się lustra. Nieźle. Ładunki wyważające i termiczne nie zostają zniszczone, jeśli po drugiej stronie tej ściany założone jest lustro. O, tak, to kilka razy mi też się zdarzyło, że jak było lustro, to nie chciało nic wybuchać wokół lustra, to też kilkukrotnie miałem okazję na to trafić. Sledge. Model Sledge'a ma błędy, gdy patrzą na niego inni gracze. Znaczy, było tak, to nawet ja nagrałem o tym kiedyś materiał, że Sledge, Sledge stojąc w miejscu nie miał głowy na przykład, bo modelu się nie wczytywało, u innych graczy nie było głowy, tak? Możliwe, że jest strzelanie z pistoletu Montaigne mimo rozłożenia. O, to tutaj się zdarzało. To nawet był, bym powiedział, że to jest bardziej bug. Cześć H S, cześć Killer, siemaneczko, witam was. Ja bym powiedział, że nawet to jest bug niż, niż ten, niż um, błąd, ale cóż. Poprawki w projektach poziomu. To myślę, że po, poziomy sobie zostawimy. I to wszystko. No i to słuchajcie, prze, przebrnęliśmy, przebrnęliśmy przez cały patch note middle season Shella, także myślę, że mm, zmian sporo, zmian sporo, co takie kilka zdań podsumowania. Ale co do Glaza, to, to, to jest chyba najważniejsza kwestia w tym middle sezonie, co do Glaza, to Glaz może być jednak tutaj teraz, wrócić może do mety i może być, tak jak kilkukrotnie już rozmawialiśmy o tym, że może być używany jako właśnie bardziej skaner okolicy niż jako postać e, agresywna, ofensywna, czy jak, jakby to tam e, nazwał. Co do Glaza, przetestujemy go pewnie już jutro. Do najważniejszych rzeczy bym tutaj jeszcze zaliczył, myślę, że zmiany, zmiany recoila na Capitao, tutaj jest dość ciekawa, ciekawa ta zmiana. Zmiana recoila również na Termite, jak najbardziej ok. Zmia- podbicie recoila na Jackalu, kilka rzeczy, kilka rzeczy na Caveirze, na Echo, Echo Boost, no tutaj trzeba to od razu powiedzieć, że Echo dostaje tutaj boosta na pewno. E, wszystkie, wszystkie, wszystkie karabiny samopowtarzalne nerf. No i reszta, i reszta wyjdzie w trakcie. Przekonamy się już jutro. Dziękuję wam za uwagę. Marciu z tej strony. Zapraszam wszystkich na kanał na Twitchu Marciu zero zero siedem do wspólnego spędzenia czasu razem, a my już jutro o godzinie, myślę, dziewiętnastej dwudziestej będziemy testować nowy Middle Season Patch, a w nim nowa Twitch. Trzymajcie się, dzięki za uwagę, cześć!